E, witam Was, wodniki. To jest dla Was czytanie na listopad dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, co się u Was będzie działo, jakie są dla Was wiadomości, e, z czym się będziecie mierzyć w listopadzie. Zobaczmy, jaka jest sytuacja u wodnika. As mieczy i czwórka pucharów. Wyzwania. Księżyc i pustelnik. Przyczyny. As pucharów. Przeszłość. Śmierć. Co macie w głowie? Co macie w głowie? Do czego dążycie? Okay. Dwójka kijów. Najbliższa przyszłość. Gwiazda. Wy w tej sytuacji. Piątka kijów. Co się dzieje dookoła? Paź pucharu, yy, rycerz yy, pentakli. Czego nie widać? Koło fortuny. Potencjalny wynik. Potencjalny wynik. Ok, dwie karty. <clears throat> Piątka pentakli i dziesiątka e, kijów. Ok, zobaczmy, co jest pod spodem. Paź e, pentakli. Ok, dobra. Wodniki, zobaczmy, co się dzieje.
E, pojawiają się nowe rzeczy. E, przeszedłeś już dosyć e, mocną transformację. Śmierć e, przeszłości mówi o zmianie i to zmianie takiej totalnej. Pojawiają się tutaj nowe rzeczy. Mamy dwa asy, ale zastanawiasz się nad tą propozycją bądź nową znajomością. Wychodzisz tutaj jako piątka pentakli, czyli trochę taka karta waleczna, niezgody z otoczeniem i tak jakbyś odcinał się od otoczenia, tak? Bądź próbował w jakimś sensie zwalczyć. I na początku sprawy wyglądają pomyślnie, ale martwiące jest to, że wynik tej sytuacji jednak przynosi Ci jakąś trudną drogę. Więc może nie jest to dobry kierunek. Zobaczmy po kolei i dołożymy kartę. E, bo tak, jak wygląda sytuacja? Mamy asa mieczy e, i czwórkę, mm, czwórkę pucharów. Pod spodem jest as pucharów. Więc tak jakby <clears throat> dostałeś szansę, jakąś nową propozycję. To może być propozycja pracy, bądź nowa znajomość, jakiś pomysł. I myślę, że no, patrząc na kartę śmierci, która jest w przeszłości, ta zmiana już została zapoczątkowana. To jest tak jakby pierwsza rzecz na nowej drodze, tak jakby, tak? Po jakiejś głębokiej e, zmianie i ona może nie była nawet taka łatwa, bo śmierć e, mówi o tym, że przy, przychodzi właśnie ta transformacja, e, ale prawda, trzeba się będzie odbudować i ona nie do końca jest łatwa. Ty w całej tej sytuacji, aha, i tak jakby ten <laughs> jest zaoferowany as pucharów. Coś nowego, coś, co wygląda bardzo obiecująco e, i jakby cała sytuacja wskazuje, że mocno się zastanawiasz nad tym. Natomiast czwórka pucharów pokazuje, że jest wahanie, jest tutaj analiza, prawda? Co ci to przyniesie? Czy powinieneś to wziąć? No, pomysł jest, e, prawda? Szansa się pojawia, ale co mamy robić? Ma, co masz w głowie? No, dwójka kijów mówi o czekaniu, e, mówi też o robieniu planu, o analizowaniu sytuacji, patrzeniu, tak jakby wypatrywaniu tej okazji. I albo ty nie widzisz tej okazji, która się teraz pojawia dla ciebie, tego nowego startu, albo mocno się zastanawiasz, co trzeba z tym zrobić i robisz jakiś plan, jakiś dłuższy plan.
I e, jak wygląda ta sytuacja? E, jak, jak Ty się pokazujesz, prawda? Piątka kijów, no jest to karta sprzeczności. I albo kłótni z otoczeniem, albo masz jakąś inną tutaj wizję, bądź bijesz się z konkurencją. Natomiast jest to karta, e, kiedy tak jakby oporu, stawiania się. E, no patrząc na tą piątkę tutaj jako wynik, myślę, że jest też takie poczucie, jeżeli ktoś wyciąga do Ciebie rękę i proponuje Ci tutaj właśnie jakąś pomoc, czyli jakiś ten nowy start, prawda, po tej karcie śmierci, no to możesz nie chcieć tego przyjąć albo nie zgadzasz się. Jest dosyć taka energia burzliwa tutaj yy, i może to właśnie doprowadzić do tego, że odrzucasz jakby wsparcie, pomoc, no i wiedzie Cię to do jakiejś trudnej drogi, bo dziesiątka jako wynik yy, kijów mówi o tym, że będziesz to wszystko dźwigać sam. I tutaj naprawdę może być trudno i w sensie na przykład finansowym udźwignięcia tego yy, i w sensie też tak jakby masz, będzie spore zmęczenie i du- dużo rzeczy na twojej głowie, tak jakby chcesz to zrobić sam, odchodzisz od jakiegoś wygodnego układu. I oczywiście będziesz na swoich zasadach, ale patrząc tutaj mam wrażenie, że odchodzisz dlatego, ponieważ masz konflikt z otoczeniem. I w zasadzie dlatego, tak? Ale wtedy zostajesz sam. Co jest wyzwaniem? No i właśnie mamy tą noc, prawda? Zobaczmy. Na karcie, w karcie śmierci słońce zachodzi i zachodzi pomiędzy te dwie wieże. Nadchodzi noc, trzeba się będzie zmierzyć, zanim się odbudujesz, ponieważ jest to proces, trzeba się będzie zmierzyć z, ze swoimi jakimiś przeciwnościami, e, jakimiś cechami charakteru. Trzeba się będzie przemierzyć, e, prze, e, przemienić. No i właśnie, mamy tą noc, mamy te dwie wieże, księżyc wychodzi i myślę, że pustelnik znowu pokazuje, że poszukujesz. To jest wyzwanie, bo i noc, czyli księżyc, mówi o tajemnicy, ale myślę, że te karty również pokazują, że nie wiadomo, co jest dookoła, nie wiadomo, co będzie. Poruszasz się w jakichś niepewnych czasach, poruszasz się w niepewnym em, jakimś otoczeniu, środowisku, nie za bardzo wiadomo, gdzie to wszystko ma prowadzić. I trochę, no i właśnie, tak, te karty również pokazują samotność, osamotnienie. Pustelnik wybiera sam samotność, on e, odizolowuje się e, od otoczenia.
Także jest tutaj forma izolacji, odejścia i podąża sam w tej, w tej nocy, tak? No, księżyc znowu może pokazywać, że nie wiemy, co mamy zrobić. I tu może być też taka atmosfera dosyć ponura, tak? Tu emocje mogą wchodzić, bo to jest wyzwaniem. Więc mam wrażenie, że nie masz za dużo w ogóle faktów o tej całej sytuacji i to jest tutaj wyzwaniem, że tak jakby poruszasz się tutaj sam, bądź jesteś skłócony z otoczeniem i tak jakby sam e, skazujesz się na tą, na tą drogę, tak jakby, tak? E, I no, tak jakby robisz plan, w głowie jest poukładane w zasadzie. Chcesz zrobić plan, czekasz na nadarzającą się okazję, tylko mam wrażenie, że ona tutaj już jest, a nie do końca jej widzisz. Mamy pod spodem również pazia pentakli, więc tu może być możliwość nauki, yy, może być jakaś propozycja. Natomiast paź pentakli mówi o mm, takim de- delikatnej sugestii, tak? Jeżeli jest to propozycja, no to zaczyna się od wyjścia na kawę. A jeżeli ty jakby nie, zrozumie, nie zrozumiesz tutaj subtelności jakby tej propozycji, no to nic dalej się tutaj nie rozwija, tak jakby. Okej, jak wygląda dalej sytuacja? No i pojawia się karta gwiazda, więc prawda, w tej nocy, w której się poruszasz, nagle pojawia się nadzieja, tak, marzenia, gwiazdy i no, ta karta mówi o tym, że nabieramy wiary w powodzenie przedsięwzięcia, jakby obnażamy się w jakimś sensie, ujawniamy swoje marzenia, one są coraz bardziej widoczne, bardzo pozytywna, jakby atmosfera się robi bardzo pozytywna nagle, tak? Co, co się dzieje w otoczeniu? Mamy osobę, rycerza pentakli i rycerz pentakli mówi o jakimś dłuższym planie. Myślę, że może być to propozycja, która przychodzi od kogoś i ona jest obiecująca bardzo, tak jakby nowe nadzieje się pojawiają. Rycerz pentakli jest też planem długoletnim, stałością, taką pracą metodyczną, bezpieczną, bez jakiegoś takiego ryzyka. Więc tu się pojawiają jakieś stałe elementy. Martwi mnie to, że ty jakby masz swoje nastawienie, tak jakby ktoś chce podlać twoje marzenia, tak jakby, tak? Natomiast twoje nastawienie jest waleczne i raczej chcesz się przepychać pomiędzy ludźmi, niż z nimi współpracować. E, czego nie widzisz tutaj? No i koło fortuny. I Koło Fortuny jest taką kartą neutralną i w zależności od tego, jak, jak się pojawia, to nie do końca wiadomo, co się wydarzy, bo ono przynosi zmianę, ono mówi o czasie i ta zmiana może być diametralna. Zobaczmy właśnie, co przynosi koło fortuny, bo jakby sytuacja ogólnie się polepsza. Tak? Patrząc na jakby od przeszłości, mamy śmierć, która mówi o transformacji. Wyzwanie jest to, mam wrażenie, że ciągle chodzisz po nocy, tak? Tak jakby w tej karcie śmierci. Pojawia się nowa szansa, ale tak jakby jej nie widzisz. Robisz plany na przyszłość, natomiast czekasz. No i nareszcie pojawiają się jakieś nadzieje, propozycje i by, zaczyna być optymistycznie. No właśnie, teraz pojawia się to koło fortuny, czyli karta, która mówi, że wszystko, wszystko się zmieni w dosyć szybkim czasie. Tylko że wynik całej tej sytuacji jest jednak wyborem jakiejś trudnej drogi, samotnej, ciężkiej, być może kłopotów finansowych również, bo piątka pentakli jest kartą bankruta. Co by tutaj karty radziły? No i <laughs> dziesiątka kijów mówi o tym, że więcej się nie da udźwignąć, że to może być kres po prostu twojego jakby wytrzymałości, prawda? Okej. E, dobra. <clears throat> Pojawiła nam się czwór, e, dziewiątka pentakli i e, królowa pucharów. No to są pozytywne karty, one mówią o, o propozycji, mam wrażenie inwestycji, zaproszeniu, prawda? Zaproszeniu do inwestycji. Tu może również chodzić o nieruchomości, ale e, królowa pucharów no, może być osobą e, tutaj znaku wodnego, e, natomiast to jest tak jakby wymodlone. Mi się wydaje, że jednak to jest jakaś dobra propozycja, której nie widzisz. Tylko mm, dziewiątka pentakli mówiłaby w tej karcie, e, że będzie to raczej współpraca tutaj, akurat w tej talii. Inwestycja, ktoś zainwestuje. Okej, zobaczmy, co nam wypadło. Księżyc, tak? Hmm. Natomiast księżyc mówi o tajemnicy, zwłaszcza w tej talii i o dwulicowości osoby. Jest tutaj tajemnica, nie, nie, nie masz tutaj wszystkich faktów. Zobaczmy, dlaczego jest taki wynik.
Dlaczego jest piątka pentakli, dziesiątka kijów? Okej, no bo jest karta śmierci. Ale ta karta śmierci mówi o czekaniu. Mi się wydaje, że naprawdę nie wiesz, nie masz faktów, nie wiesz, co robić i tutaj um, myślę, że jednak tarot zaprasza Cię tutaj do działania. Zastanawiałam się właśnie, czy to działanie, prawda, przyniesie nam no, niekorzystną sytuację, ale dlaczego jest taka sytuacja? Ponieważ jest śmierć. Jesteś cały czas w tej transformacji. I fajnie jest tutaj na tej, w tej talii pokazane, prawda, bo on tak długo siedzi tutaj, jakby w tym miejscu, że aż kwiatki urosły, tak? Klepsydra pokazuje czas, czyli pokazuje też właśnie koło fortuny, czas. Czas się już wypełnił, jakby transformacji, prawda? Od Ciebie zależy, czy Ty wstaniesz i odejdziesz, bo drzwi masz otwarte. Także mam wrażenie, że mm, jest koniec jakiegoś trudnego okresu. Natomiast zależy to od Ciebie, czy Ty wyjdziesz z jakiegoś konfliktu i z jakiejś takiej opozycji do otoczenia. Bo to, mam wrażenie, prowadzi Cię do ciąg- jakby pogłębiania trudnej sytuacji. Karta Księżyca również mówi, że nie wiesz, co masz zrobić, prawda? Jakby szukasz rozwiązania, błądzisz trochę. Jaka by była rada dla wodnika? Rada dla wodnika. Okej, coś nam tu wyskoczyło. Okej, <laughs> świetnie. As pucharów, czyli to, co jest Ci zaproponowane, tak? Trzeba to, w to iść. I zobaczmy również, bo mm, prawda, w karcie tutaj e, Księżyca, ona jest ciężarna, ona nosi w sobie właśnie jakiś początek, tak? E, ale tak jakby po to, żeby mogła urodzić, prawda, szuka sobie miejsca, szuka rozwiązania, nie wie, jak to będzie. Możesz nosić w sobie właśnie jakiś pomysł i co mamy jako Twoją propozycję, prawda? Ten pomysł już się narodził i ten pomysł będzie miał e, rodziców, będzie miał e, jakby kreatorów, tak? Kogoś, e, osoby, które będą kształtowały go. Tak? Tutaj jest to, są to chrzciny, ale zdecydowanie jest to jakiś nowy, nowa propozycja, która przychodzi do Ciebie. Ona jest stała, ale mam wrażenie, że opierasz się tutaj, tak? Wybierasz samotną drogę. Nie masz za bardzo faktów, ale jakby Jeśli zostaniesz tu, gdzie będziesz, dojdziesz w końcu do takiego punktu, kiedy nie dasz rady dalej sam i to będzie trudna droga, taka, mm, myślę, zupełnie niepotrzebna, tak? Bo jest jakby możesz już na dzień dzisiejszy zacząć nowy start. I to może być właśnie propozycja. No jest tutaj jakieś zaproszenie. Jeżeli to jest związek i to jest jakby ktoś, kto się pojawia w Twoim otoczeniu, no to jest to osoba niezależna, ale troskliwa, tak? Która chętnie wysłucha. Jeżeli jest to inwestor, no to to jest ktoś, kto spadnie z nieba i też jakby jest życzliwie nastawiony, zapraszająco, tak? Zapraszająco do rozmów. No i koło fortuny mówi, że to przyniesie Ci dużą zmianę. Zwłaszcza jeżeli jest jakaś taka zastała e, właśnie przemiana, tak? Jakby nie możesz się odbić. Już dużo, dużo zrobiłeś, dużo się wydarzyło, okres ten trwa długo, ale jest pora tak jakby odbicia się. Co się miałeś jakby przetransformować w tej sytuacji, to już jest zrobione, tak? Natomiast jakby ciągle no, chodzisz po tej nocy i, i tu myślę będzie w połowie miesiąca też fajna taka sytuacja, kiedy nabierzesz jakby wiary w powodzenie i tak jakby trochę energia się y, oczyści i y, będzie bardziej pozytywna. Myślę, że tutaj trzeba będzie iść za ciosem. Właśnie, żeby się cała sytuacja nie zakończyła, że ty jednak odrzucasz tą propozycję. Tak? I idziesz swoją trudną drogę, bo naprawdę będzie ci ciężko, myślę, wodniku. E, myślę, że to wszystko, wodniki. Pozdrawiam, widzimy Cię w przyszłym miesiącu.